Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na czytanie, w którym sprawdzimy sobie, na jakim etapie życia jesteście obecnie. Jesteśmy obecnie. Jest to, pamiętajcie, czytanie ogólne. Informuję również, że jeszcze przez kilka najbliższych dni na stronie królowamocy.com jest promocja, ale od lutego już wchodzą ceny normalne. Kochani moi, zapraszam Was do czytania, do posłuchania tego przekazu i zobaczymy sobie również, w jaką stronę zmierza nasze życie, gdzie jest ta nasza przystań docelowa. No więc popatrzmy, na jakim etapie życia jesteśmy obecnie. Bardzo poproszę o pokazanie, o to, żeby nam tutaj pojawiło się wszystko, co ma się pojawić, na jakim etapie życia jesteśmy obecnie, na jakim etapie życia jesteśmy obecnie i w jaką stronę to nasze życie zmierza. Moi drodzy, energia siedmiu kielichów mówi o tym, że jesteśmy na etapie kreowania swojego życia. Kreowania, tworzenia swojego pięknego życia, zastanawiania się również, co jest dla nas najważniejsze, co jest dla nas najistotniejsze, co jest nam potrzebne, tak, żeby czuć się spełnionymi i szczęśliwymi. Ale siódemka kielichów najczęściej mówi o takiej energii marzeń, o tym, że teraz jesteśmy na takim etapie, gdzie właśnie pozwalamy do głosu dojść naszym marzeniom, gdzie pozwalamy puścić wodze fantazji, tak? Więc to jest bardzo piękna energia, ale to jest też taka trochę energia, która mówi o tym, że możemy na przykład marzyć o miłości, o pięknej relacji, o pięknym, harmonijnym połączeniu z kimś, czy na przykład z partnerem, czy z dziećmi, czy w pracy, żeby dobrze się działo.
Natomiast to jeszcze nie jest taka energia uziemiona. No i tutaj właśnie przy pomocy magii rytualnej możemy te nasze intencje uziemić, możemy te nasze marzenia, które tutaj są, sprowadzić do rzeczywistości, w której żyjemy, w której jesteśmy. I to też byłoby zalecane. Ale 7 kielichów to jest właśnie ta siła marzeń, to jest ta siła manifestacji, to jest ta siła afirmacji. I to jest też, kochani, ten moment, gdzie właśnie Wy bardzo dobrze musicie sobie zobaczyć tak naprawdę, co Wy w sobie nosicie, co Wy konkretnie pragniecie, ponieważ bardzo ważne też będzie to, żeby właśnie tę energię osadzić w rzeczywistości, żeby to nie było tylko takie chodzenie z głową w chmurach, ale żeby rzeczywiście ta energia mogła zejść. Tak jak mówię, kochani, do końca tego tygodnia jest jeszcze promocja na rytuały, na magię rytualną. Od lutego już ceny się zmieniają, więc jeżeli macie ochotę coś tutaj przyspieszyć, zmaterializować, zwłaszcza że mamy energię pełni we lwie, to to jest bardzo, bardzo dobry moment. Ale widać, kochani, że tu jest na horyzoncie miłość, bądź też jakaś relacja, która, powiedziałabym, od dłuższego czasu gdzieś jest w Waszej przestrzeni. Jeżeli nie namacalnie, to energetycznie ona jest. I tak jak mówię, w zależności od tego, gdzie Wy jesteście, na jakim etapie życia jesteście, to może być na przykład relacja z partnerem, to może być relacja z kimś dla Was ważnym, bliskim. I teraz nad tą relacją będzie wykonywana praca. Możliwe, że też od jakiegoś czasu niewiele się działo, tak? Może było tak, że właśnie był jakiś w Waszej sytuacji, w ogóle w Waszym życiu był jakiś postęp, był, ale później było zatrzymanie. Było zatrzymanie i niewiele się działo. No więc ja teraz widzę, że następuje zrobienie miejsca i zrobienie przestrzeni dla drugiej osoby.
Czyli jeżeli Wy na przykład bardzo mocno pracowaliście, czy w swoim życiu takim zawodowym, czy w jakiejś sytuacji, czy w jakiejś relacji, to Wy teraz robicie coś takiego, że na poziomie energii tworzycie przestrzeń do tego, żeby druga osoba się dołączyła, tak? Żeby tworzyć właśnie razem to porozumienie, tą bliskość i to właśnie powoduje, że będziecie, kochani, mieli sukces, bo macie zapowiedź również sukcesu. Dobrze, zobaczmy, gdzie jest ta wasza przystań. Gdzie jest ta wasza przystań w waszym życiu? To takie miejsce bezpieczne, spokojne. Zawsze mówi się, że w nas, prawda? Natomiast ja tutaj jestem bardzo ciekawa, co nam karty podpowiedzą. Gdzie jest ta nasza przystań, przystań docelowa, to miejsce, w którym my po prostu odetchniemy. Gdzie to jest? No, to jest na pewno, kochani, zmiana. Tam, gdzie wy, kochani, odetchniecie, to odetchniecie po dokonanej zmianie. Możliwe, że ta zmiana już się wydarza w waszym życiu, w waszej przestrzeni, że to już się dzieje. Natomiast szóstka mieczy, kochani, zawsze mówi o tym, że miejsce, które przyniesie wam ulgę, które przyniesie wam oddech, które przyniesie wam poczucie zaopiekowania, poczucie bezpieczeństwa, jest przede wszystkim z dala od wszelkich konfliktów, tak? Po prostu nie ma ciebie w tych konfliktach, jakby nie bierzesz w nich udziału, ale również sześć mieczy bardzo często mówi o zmianie dosłownie miejsca, tak? O jakiejś na przykład podróży. Dla niektórych to może być podróż, że ty odetchniesz po prostu w podróży albo odetchniesz po dosłownie zmianie miejsca zamieszkania, po na przykład jakiejś przeprowadzce, tak? Ale sześć mieczy, moi kochani, to jest w ogóle też taka energia, która mówi o tym, że ty również odetchniesz, jakby płyniesz, tak, w stronę tego spokojnego, pięknego brzegu, na którym jest naprawdę jest dobrze, jest pięknie. Wtedy, kiedy również pokonasz wszelkie blokady i bariery w komunikacji. Czyli dla wielu z Was to też nie musi oznaczać konkretnie zmiany jakiegoś miejsca, tylko na przykład oznacza zmianę sposobu rozmawiania. Oznacza, że Wy na przykład inaczej zaczniecie się porozumiewać, komunikować, przekazywać swoje sprawy do innych osób. Czyli Wyjdziecie ze wszelkich barier i blokad komunikacji. I powiem Wam więcej. Tutaj też pokazuje się coś takiego, że jeżeli właśnie gdzieś trudno jest Wam osiągnąć to porozumienie, gdzieś trudno Wam jest na przykład być usłyszaną, usłyszanym, widzianą, widzianym i tak dalej w danej sytuacji, to warto właśnie jakby wejść pod powierzchnię danej sytuacji, dosłownie, i zobaczyć tak naprawdę, co Ty myślisz o tej osobie, co Ty myślisz o tej sytuacji, tak? I zrobić też takie porządki w energii, rozświetlić tę przestrzeń komunikacji, wprowadzić takie połączenie z serca do serca. To jest bardzo, bardzo ważne. No widać, kochani, że tutaj to życie, te sytuacje, które się wydarzały, no to takie bardzo łaskawe to nie było dla Was. Powiedziałabym, że w ogóle jesteście w takim procesie wychodzenia z czegoś naprawdę nieprzyjemnego, z czegoś trudnego i mam też takie poczucie, że tutaj skończyły się jakieś po prostu doświadczenia, które przyczyniały się do tego, że wyście nie czuli tego zaopiekowania, nie czuli tego bezpieczeństwa, nie czuli tego luzu. To życie nie było dla Was takie w pełni, powiedziałabym, łaskawe, tak? Może byliście też niestety, no właśnie, i tutaj powiem o pewnej ciekawostce. Z powodu drogi życia, waszej drogi życia, byliście wystawieni na różne doświadczenia. I teraz o czym mówię? Na przykład mówi się o tym, że numerologiczna piątka, ona doświadczy w swoim życiu wszystkich odcieni piątek, czyli właśnie piątki mieczy, czyli tych konfliktów, piątki denarów, czyli powiedzmy tej biedy, ale jednocześnie wsparcia przyjaciół w tym wszystkim. Piątki buław, czyli konfliktów, piątki kielichów, czyli strata, żałoba, tak? Natomiast o czym ja chcę też powiedzieć? Chcę powiedzieć o tym, że tak się mówi, że na przykład taka droga życia, takie coś przejdzie, ale to również jest w moim poczuciu pewnego rodzaju program. To, że Ty na przykład jesteś taką drogą życia, rzeczywiście predysponuje Ciebie do przejścia takich doświadczeń, ale my to możemy zmienić i odczarować, bo wcale tak być nie musi, tak? To też jest poprzypinane trochę do tych energii różnych, tak? Jeżeli jesteś jedynką, to że doświadczysz na przykład na przykład samotności, tak? Ale równocześnie, jeżeli jesteś jedynką, no to doświadczysz w swoim życiu wielu, wielu szans. Jeżeli jesteś dwójką, doświadczysz na przykład miłości, partnerstwa, no ale w zależności od tego, jakby jaką drogą podążasz, czy podążasz drogą tej dwójki, która się realizuje w relacjach, czy na przykład tej dwójki, która jednak ma problem z utrzymaniem relacji. I tutaj, kochani, zapraszam Was do analizy matrycy obfitości, ponieważ tam właśnie możemy zobaczyć, jakie nakładki są ponakładane na Waszą energię i to odczarować. Ja to robię no po prostu po swojemu i też zauważyłam takie właśnie zależności, tak? Więc na przykład może być tak, że Ty jesteś numerologiczną piątką i doświadczyłaś tego wszystkiego, tego trudnego, co tutaj się wydarzyło i teraz wchodzisz w energię 6, czyli zostawiasz za sobą te nakładki, te programy, które były poprzyczepiane do Ciebie i idziesz w stronę przemiany. Szóstka mieczy, kochani, to jest też taka energia, która mówi o tym, że coś wydarzyć się musi. Musi i koniec. Po prostu to jest karta brama. To jest energia, która mówi o odrodzeniu, o przejściu również. I pomimo, że to są arkana małe, to jest sugestia do tego, że po prostu to już się wydarza i jesteś też zapraszana do tego, żeby to się wydarzyło. Czyli do wszelkich zmian, podróż, zmiana miejsca, czy też oddalenie się od jakiegoś konfliktu, czy też zadziałanie na takiej przestrzeni energetycznej, gdzie ty po prostu no jakby zaczynasz rozświetlać też przestrzeń komunikacji, tak? W tle czytania pokazuje się tutaj karta głupca, która mówi o tym, że Twoja bezpieczna przestań, Twoje miejsce jest dokładnie tam, gdzie jest coś totalnie nowego. I tak jak mówię, to może być na takiej zasadzie, że to jest na przykład totalnie nowe miejsce, ale to może być, bo to też nie zawsze oznacza, kochani, zmianę taką, powiedzmy, w rzeczywistości. Ale to też może oznaczać zmianę po prostu Twojego podejścia, że coś tak bardzo Ci ciążyło, tak, jakby w Twoim sposobie myślenia, mówienia, zachowywania się, reagowania. Coś tak bardzo Cię wykończyło dosłownie, tak? Może tutaj rzeczywiście wykończyły Ciebie jakieś konflikty, wykończyły Ciebie jakieś nieporozumienia, jakieś sytuacje, w które wkręcałaś czy wkręcałeś się i na przykład pomimo miłości czy pomimo przyjaźni gdzieś reagowałaś czy reagowałeś bardzo emocjonalnie, padały jakieś trudne słowa. To się zmienia już w Waszej przestrzeni. I przestrzeń, która jest Waszą oazą, jest Waszą przystanią, to jest dokładnie ta przestrzeń, która jest pozbawiona Waszych ciężkich programów. Ale widać, że Wy to zostawiacie. Tak? Widać, że Wy to zostawiacie. No to to, co mi tutaj się pokazuje najbardziej, to, co Wy tutaj zostawiacie, to to, że zostawiacie ze sobą po prostu nieprzyjemne życie. Życie w fazie przetrwania. Koniec. Nie chcecie tego, nie? Nie chcecie, ale również góra wyprowadza Was z tych sytuacji, ponieważ coś ciągnęło się bardzo, bardzo długo. Może nawet tutaj odczuwam coś takiego, że w pewnym sensie wyście sami, jako takie indywidualne jednostki, mieli w ogóle problem, żeby może nawet coś zmienić, tak? Może na przykład jakby zmierzam do tego, że odczuwam tutaj ingerencję Waszych przewodników duchowych, którzy po prostu wpływają na Ciebie, dosłownie wpływają na Ciebie, że Ty zaczynasz być spokojniejsza, spokojniejsza. Ponieważ odczuwam tutaj coś takiego, że czas dla Ciebie na domknięcie jakiegoś cyklu już mija. Ale odczuwam, że tutaj właśnie przewodnicy, oni Ciebie tak jakby ukierunkowują i prowadzą w stronę bardzo pięknej tak naprawdę dla Ciebie zmiany, tak? Dobrze. Zróbcie sobie, kochani, przegląd Waszych przekonań, tego, w co Wy w ogóle wierzycie, jakby jakie Wy macie założenia, bo tam, gdzie właśnie Wy czemuś dajecie tak bardzo dużo swojej uwagi, to dokładnie to zasilacie, tak? Więc warto by było, żebyście Wy mieli jak najlepsze przekonania o sobie, o ludziach, z którymi spędzacie życie, o sytuacji, ponieważ po prostu to zapisuje się w Waszym polu i Wy tego później doświadczacie, tak? Więc druga osoba tak naprawdę, ona w dużej mierze pokazuje Ci poprzez samą siebie, co by trzeba było tutaj na konstrukcji, na energii zmienić. I ja Was do tego serdecznie zapraszam. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Życzę wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.